Pamiętaj, wojsko poświęca dużo czasu na mentalny, emocjonalny i duchowy rozwój swoich żołnierzy. Dlatego każe się uczyć prawa użycia broni, obowiązków, zasad i musztry. Również dlatego wpaja się żołnierzom, że przełożony zawsze ma rację, żeby się nie wychylał, bo może jebnąć o beton. A jak dbają przełożeni o rozwój duchowy swoich podwładnych? Jak wyślą cię na pasek, to twój przełożony sprawdzi, czy znasz numer telefonu do wojskowego kapelana, no i oczywiście do psychologa. Jak nie będziesz znał, to ci opierdoli i zmiesza z błotem, bo masz braki w wyszkoleniu. A teraz tak na poważnie. Żołnierzu, jeśli twój dowódca wyczuje, że nie jesteś w mentalnej formie i masz słaby dzień, to będzie kazał ci paść na cyc i pierdolić sobie dwadzieścia, bo w zdrowym ciele zdrowy duch i to wszystko dla twojego dobra. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła. A jeszcze jedno, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to, to udostępnij ten film, daj łapkę w górę, odwiedź moją stronę i koniecznie przeczytaj książkę Dziennik Kota Veni Vidi Vici, opowieści z wojska. Będziesz mieć punkt odniesienia na temat tej instytucji i będziesz mogła, mógł wyznaczyć azymut, w którą stronę to wszystko idzie.